No, robota, robota i po robocie. Jak tam się nowy na hurtowni pracuje, co?
Super, super się z wami pracuje. Ty, ale super, że już fajran.
Pewnie.
Słuchajcie, nie może tak być, że kończymy robotę, a leżą palety porozpieprzane, przecież ktoś będzie szedł, się zabije o te palety.
Darek, to się w poniedziałek posprząta. Fajrant jest.
Jak poniedziałek, no. No.
Cholera jasna! Kto tam te palety zostawił? Ledwo żem odskoczył. Bym zginął pod tymi deskami jak ostatni frajer, no. Fajrant jest dobra, idziemy na piwo.
Dobry pomysł, na piwo.
Chodźcie.
Piwo.
Ja nie idę. Od razu mówię, ja nie idę.
Co?
Jak chcecie, idźcie na piwo, ale beze mnie.
Dlaczego ty nie idziesz?
Już mam dosyć tego.
Czego masz dosyć?
No codziennie to samo. Robota, palety, jogurty, kefiry, potem po robocie idziemy na piwo, a po piwie jest codziennie to samo mędzenie.
Jakie mędzenie?
No codziennie to samo. Że ty mieszkasz z matką, że ciebie żona zostawiła, że nowemu wyzdychały pszczoły, bo sypnął mąkę zamiast cukru. No ludzie, no. Już mam dosyć tego mędzenia po piwie.
No to co proponujesz? Od razu woda?
Woda, woda. To będzie to samo mędzenie, co po piwie plus płakanie na koniec. Kocham cię, przyjacielu, kocham cię, przyjacielu. Ja też cię kocham, przyjacielu, ja też cię kocham. Szanuję cię, ja też cię szanuję. Ja cię bardziej, ja cię bardziej, ja cię bardziej, ja cię... Chodź kurwa, chodź kurwa, chodź kurwa. Wam po prostu brakuje baby.
Jakiej baby?
Czy trzech różnych, dużej, brzydkiej i małej. Dlatego dosyć tego. Dzisiaj idziemy do klubu.
Ojej, do jakiego klubu?
Do pasieki.
Pasieka, bardzo ładna nazwa.
Byłem tam kiedyś, to wiem, znam, byłem tam z żoną. Źle mi się kojarzy to miejsce.
Dlaczego?
Bo byłem tam kiedyś z żoną.
To jest właśnie to mędzenie.
A
Dlatego dzisiaj wbijamy do klubu.
Ty, ale tam może być drogo.
gorąco, duszno, dym puszczają.
I ciemno, i ludzi dużo, muzyka głośna.
Ja wiem, ja wiem, stare dziady. Wy najchętniej resztę życia byście spędzili na kiblu, siedząc i rozwiązując krzyżówki panoramiczne. Albo jabłko, kozik, zyt i prosto do gęby. Zyt, ale słodkie, zyt, ale dobre jabłko, zyt, jaka miękka skórka, zyt, nie włazi między zęby, zyt. Robak, robak, niepryskane, polskie jabłko, polskie jabłko.
Ale mi narobiłeś smaka.
Umiecie tańczyć?
Ja tylko wolne.
Ja tylko po wódce.
Ja tylko wolne po wódce i z matką.
Dobra, to jest ważne, ale nie najważniejsze. Najważniejszy jest wygląd, tak? Wygląd. A więc tłuste włosy won, czarne pazury won, śmierdzi z gęby won.
No to kurewka, gęste sito.
A więc wcześniej żadnych śledzi, żadnej cebuli, żadnego czosnku.
A kiełbasa?
Kiełbasa to najgorzej. Człowieku, jak ci się odbije czochem, to koniec. Koniec! Kikuty drzew i spalone gałęzie. Uwaga, żołnierze, wyruszamy na wojnę ze zdziadzieniem. Ciuchy!
Wyprasowane!
Buty!
Wyprasowane!
Nos!
Wysmarkany!
Dobrze.
Rękaw!
Co rękaw?
Wymazany gilem! Żartuję, no.
Gacie. Jakie mają być gacie? Nie wyciągnięte, białe, bawełniane galoty, przetarte i wyciągnięte, zwisające między kolanami jak gniazdo os, z nieżywą osą na dole, ale też nie takie wyrobione w kroku jak rączka do walizki, że za tę rączkę można cię podnieść i przestawić na inny peron, tylko oddychające męskie slipy.
Ale jak to oddychające?
Żeby ktoś obok mógł nabrać powietrza i przeżyć.
Brudnymi gaciami możesz spłoszyć sarenkę tuż przed paśnikiem.
Ty, a mogą być takie majtki w pszczółki?
Mogą być pszczółki, aby tam nie został plaster miodu z tyłu.
Tak jest. Kluczowa jest wesoła gadka, tak? A więc ty nie gadaj o tym, co ci matka robi na obiad, ty nie gadaj o byłej żonie, a ty nowy nie stój, wystraszony jak dzik przed tirem. Tylko coś mów.
No coś mów, ale co?
Coś wesołego. Podchodzisz do panny i mówisz tak. Cześć, maleńka. Mój magiczny zegarek mi podpowiada, że nie masz na sobie majtek. Co ona mówi?
Ale nie mam majtki.
<laughs> Widocznie mój magiczny zegarek śpieszy się 2 godziny.
Tak! Tak!
Idziemy.
Do klubu!
Do klubu!
Tak!
Witamy w dyskotece Pasieka. Za konsolą DJ Bulion. Jedziemy, jedziemy!
Dobra.
Daruś!
Dobra, widzę, widzę.
Daruś!
Widzę, widzę.
Jesteśmy!
Widzę, widzę. To są wasze najlepsze ciuchy?
No, tak na miasto to nie mam więcej!
Ja mam więcej, ale z takich super to tylko to!
Mnie tak matka ubrała.
Wyglądacie, jakbyście byli lekko, ale jednak upośledzeni. Pszczoła z Czernobyla, pedofil z placu zabaw i południowoamerykański gejowski dyktator.
Ten strój to optyczny afrodyzjak! Bania u cygana! Bania u cygana jest! Bania u cygana do rana! Tak się robi hurtownia, Daruś! Lokomotywa kangur! Wziął na biał! Wziął na biał!
Wziął na biał!
Wziął na biał!
Wziął na biał! Wziął na biał!
Biał na biał!
Czekaj, czekaj, stop, stop, stop. To są twoje ulubione perfumy?
Tak, senator!
Już chyba wolałem, jak byłeś spocony. A ty? Co masz takie kieszenie powypychane?
To prezerwatywy.
Aż tyle?
I kanapki od matki.
Kanapki to ci zejdą na pewno.
Uwaga!
Obczajamy parkiet. Co my tu mamy? Dobrze jest! Dobrze jest! Daruś! Już widzę, że jest dobrze. Dużo jest takich starszych.
Bardzo dobrze. Nie trzeba będzie tłumaczyć, o co chodzi.
To trzeba będzie przypominać, o co chodziło.
Ej! A czemu ty nie oddajesz tej kurtki do szatni?
No żeby mi ukradli.
Tamta by do ciebie pasowała.
Dlaczego?
Też ma kurtkę przewieszoną przez ramię.
Nie, nie, nie. Nie, to nie kurtka.
A co?
Jej chłopak.
Zapytam, co piły, wezmę to samo, bo dobrze trzepie.
Ty hodujesz pszczoły, tak?
Tak, pszczoły?
A zatem wesoła gadka numer 2. Podchodzisz do panny i mówisz tak. Cześć maleńka, jestem Adam. Nie przeszkadzam, bzyknę i spadam.
Nie, ale to nie, ale to źle. No przecież ja to jestem Sebastian.
Sebastian, tobie chyba naprawdę jeden cylinder nie pali.
No Sebek. No nie pali.
Miałem branie!
Co?
Miałem branie u barmanki.
Skąd wiesz?
Skąd wiesz? Zapytała się, czy podać mi słomkę, czy sam se z butów wyciągnę.
Wow!
Wydruk!
Spokojnie, spokojnie. Pierwsze koty za płoty.
Ale mi nalała,
Za długo, za długo panowie byli grzeczni. No.
Ty, ale ja tak patrzę, to nic tu dla mnie nie ma.
Spokojnie. Tego kwiatu pół światu.
a 3/4 gówno warte.
Rozgarniemy suche liście i znajdziemy pod spodem błyszczącego kasztanka.
Tamta!
Tamta za chuda.
Jak za chuda?
Za chuda, Sebastian. Przed ślubem to każda chuda. A potem wpieprza, że łyżki z ręki nie wyrwiesz. Kurwa, zegniesz, a nie puści.
Ale ona chyba z kimś jest.
Gdzie?
Z nikim nie jest.
Ej, nie no patrzcie, to na pewno jej chłopak.
Żaden chłopak.
Ludzie no trzymają za tyłek.
Nie za pośladek, drugi jest wolny, idź.
Wiesz co, później, jak będą Szwedy.
Kiedy?
O!
Są!
A teraz zespół ABBA ze Szwecji.
Szwedy!
Bawimy się! Rączki w górę!
Daruś strzela!
You can dance, you can fly, la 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 la.
Darek!
No!
Darek!
No!
To on tam jest?
Tak!
On?
Tak!
Mów mi, co on robi, kurde, bo nic nie widzę.
Gdzie masz okulary?
Te patrzenia zostawiłem w domu.
Dlaczego?
W okularach wyglądam jak stary dziad ślepy.
Bez wyglądasz jak ślepa pantera.
Jak polujący gepard.
Na szczury w oborze.
Mów mi, co on robi.
Podchodzi do niej.
No.
Chyba jej sprzedaje ten tekst o magicznym zegarku.
Jest. I co, działa?
Na nią nie. Ale na jej chłopaka chyba zadziałało. O kurwa. Ty, zostaw go! Zostaw go! On jest od nas!
Co ty kozaczy?
No, zabiję go, no!
Co ty kozaczy?
Zabiję go!
Chłopak się zorientuje, że Sebastian jest z nami, przyjdzie nam też w pieprzy.
Uwaga! Patrzy się na nas!
A to już po nas. Hej! Hej! Sebastian, spierdalaj stamtąd!
Pójdź, Sebastian! Sebastian!
Idź stąd!
Ale nie tutaj! Ale nie
Nie znamy się!
A
tutaj!
Nie znamy się!
teraz zmiana klimatu, zmiana nastroju. Jest ciemno, ręce robią co chcą.
Tańczymy? Oj. When the night
When the night has come, whoa, da, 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 da.
when the night.
Ty, chodź na bok.
No.
Jak to się stało, że się z tą żoną rozstałeś?
A zaczęło się od głupiego żartu w prima aprilis. Ja zażartowałem, że byłem w łóżku z sąsiadką.
Mhm.
A ona, że z sąsiadem, dobra, i się śmiejemy, ja jej tłumaczę. 1 kwietnia!
A ona?
A ona, że 30 maja.
Dobra, chodź do wszystkich.
Nieporozumienie słowne.
I to jakie?
O kurde, ty, ta w żółtej sukience.
To.
To jaka jest, ładna, brzydka?
Ładna.
Brzydka.
To jaka?
Z bliska brzydka, z daleka ładna, możesz se regulować.
Kurwa, stara, młoda?
Młoda.
Stara.
To jaka?
Na granicy daty ważności, trzeba szybko jeść.
Uwaga, dziewczyny, seks egzekutor wkracza do gry.
O kurde. O kurde.
Polowanko!
Uważaj! Uważaj!
Co to jest? Nie widzę!
Zabawa!
Tamta.
Ta w tatuażach?
Co tak skacze?
Nie no, fajna, ale ja chwilowo nie mogę tańczyć takich szybkich, bo jestem świeżo po jedzeniu.
Po jakim jedzeniu?
Te kanapki od matki zjadłem.
O, dobra! To teraz czas na prezerwatywy!
Sam sobie jedz prezerwatywy.
Ludzie! Ludzie!
Dwa zdania i dała mi swój adres.
Co ty?
Tak to się robi. Podchodzę do niej i mówię tak. Ej, na jakim zamku mieszka taka piękna księżniczka w żółtej sukni?
A ona?
Na Wawelu, głupi cwelu. Tak!
To nie zgub tej kartki!
Kochani, a teraz na specjalne życzenie kochającego syna piosenka dla matki.
Kto mi tuż przed snem
Co?
Co jest?
Co to jest?
nucił bajki baj,
Patrz tego!
Chyba se kpisz.
Co?
To ty zamówiłeś ten kał?
Bo się za mamą stęskniłem.
Sipińska tutaj? Dobra, dosyć tego. Patrz, kawałek jest wolny, tamta z tatuażami jest wolna. Zostaw tę kurtkę i idź.
Żeby mi ukradli.
Tę kurtkę? Kto ci ukradnie? Na co?
Hydraulik ci weźmie na pakuły.
Na co?
Takie do rur.
Ty, ale dobrze, patrz, patrz, zasuwa do niej.
Ale ruszył!
Idzie.
Ale ruszył!
Tak.
Jest, jest, jest!
To on?
Tak. Podchodzi.
No.
Prosi ją do tańca.
I co?
Ona się zgadza.
Co?
Chyba jest po narkotykach. Tańczą w trójkę.
Z kim?
On, ona i kurtka. Ona coś krzyczy do DJ-a.
Co chce?
A ja wiem. O kurde!
O kurde, patrz, ale przyspieszyła!
Tańczą dalej?
Chciał się wyrwać, ale mu nie dała.
Matko jedyna, jak ona nim wiruje!
Ale tam się kłębi, oż ty w dupę. Ty co tam tak lata? Co tam tak śmiga naokoło niego?
Te prezerwatywy mu z kieszeni wylatują. A teraz kanapki.
Jak kanapki? Przecież on je zjadł!
Te zjedzone!
Ludzie! Ludzie, ratunku!
Leci tu, łap go, łap go, łap go, łap go, łap go!
Trzymaj go!
O,
Ty! Jak ci się udało jej wyrwać?
całe szczęście mi się odbiło kiełbasą.
A teraz piosenka ze specjalną dedykacją ode mnie dla naszych wspaniałych gości, super kolesi przy toalecie.
Dumy.
Idźcie do domu, dziadki! Nic tu nie zwojujecie, tylko robicie z siebie pośmiewisko!
Za młodzi na sen, za starzy na grzech.
Ale on ma rację!
Tak.
Tu nic tu po nas!
Chodźmy, pornosik w telefonie i Lulu.
Wstać! Wracać! Ja wam dam w telefonie! Wyłącz to!
Do mnie mówisz?
Nie, do psiej dupy, którą masz na szyi, wyłącz to!
Po co?
Bo jajco! Wyłącz to!
Dobra, spokojnie.
Gówno spokojnie, frajerze!
Daruś,
Gówno spokojnie, frajerze! Tak ci się znudziło oddychanie prostym nosem?
Daruś, Daruś.
Mam tam podejść do ciebie? Chcesz rzuć gumę palcami?
Mento bagienda? Ciul obozowy, mam tam podejść? Ci ludzie, których przed chwilą obraziłeś, to nie są żadne leśne dziadki, tylko uczciwie pracujący ludzie, którzy 6 dni w tygodniu pracują w hurtowni spożywczej, dział nabiał, rozwożą towar wózkami.
Ale widłowymi, ty.
No jakimi, no. Rozwożą różne produkty, żebyś ty, chamie, miał na śniadanie serek homogo, serek homogo,
Daruś, nie dasz rady, Daruś.
Czekaj. Serek
Nie powiesz tego, to zadanie z gwiazdką jest.
serek homo.
Stół z homogenizowanymi nogami.
Dział nabiał!
Dział nabiał!
Dział nabiał! Dział nabiał! Słyszałeś, baranie? Żebyś ty na śniadanie miał na stole ten stół z tymi, no, chamie ty złamany. Bo ci ludzie, oni, ci starsi panowie mają prawo raz w tygodniu przyjść tutaj na zabawę do remizy i się pobawić. Bo oni, ci starsi ludzie...
A Daruś, kurde, jacy oni? No nie mów oni, oni.
Znaczy on?
O tobie też mówił, tak?
Kiedy? Kiedy?
No dla niego my to oni, no to co ty, normalny?
Zaczął mówić, jak zaczął mówić, wy staliście tutaj, ja stałem tutaj i... Jezu, wyglądacie jak te zwierzęta z Madagaskaru. <laughs> No, w każdym razie patrzę, krzywdzą starych ludzi. No to biegnę, żeby wam pomóc.
Jakich starych ludzi, ty normalny jesteś? A taki się nagle ibisz zrobiłeś, no co ty robisz, no? Przecież jesteśmy jeden rocznik przecież.
Jeden rocznik, jeden rocznik. Jak ty wyglądasz, jak ja wyglądam.
Co?
Ty jak stary dziad wyleniały, ja jak włoski kochanek.
Jaki? Włoski, chyba z Bukaresztu. Powiedz, że coś puścił z młodości, no.
Pójdź coś z ich młodości.
Z naszej, no przecież z naszej, no.
No gadaj z nim sam.
Puść coś z naszej młodości.
Oż ty!
Ej, no!
Wyłącz to! Wyłącz to! Wyłącz to, chamie! Santorkę będziesz puszczał? Santorkę będzie puszczał?
No ja...
Santorkę będziesz puszczał? Wyłącz to! W tej chwili! Wyłącz tę muzykę! Wyłącz to!
Ty wyłączony jest, ty nie słyszysz?
Wyłącz! Co?
Coś ci gra, przecież jest cicho.
Czekaj, bo chyba mi się bateria kończy w aparacie. Jezu, 1%.
Aparat słuchowy ma. Ty nie słyszysz nic?
1%. Co?
Nie słyszysz nic?
Mów mu coś!
Mów mu coś, ja go nie widzę z kolei, no.
Co?
Puść coś Jacksona!
Powiedz mu, żeby coś puścił Jacksona.
Puść coś George'a Jacksona!
Ja mu powiem, puść coś Jacksona!
Puśćcie już!
Pomyliłem się!
No.
Każdy wie, o co chodzi, no! Pomyliłem się!
Poszedłem z małą na molo. Pełna saseta, relaks full, uderzam solo. Uraczyłem małą zimną Coca-Colą, a ona mnie mentolowym Marlboro.
Będę brał cię, w aucie, cię, ehe.
Siedem dziewcząt z Albatrosa, tyś jedyna. Dziś pozostał mi po tobie smutek, żal.
Chłopaki! Chłopaki! Matko jedyna!
Co to się działo wczoraj? Wszystko mi do dzisiaj wiruje.
Nie dla nas kwitnie ananas.
Takie drogie bilety, żeby papieru nie było, no. Taką miałem fajną podkoszulkę i poszło.
Jeszcze tego dymu napuścili.
A tam.
Normalnie jakby się stodoła spaliła z mokrym sianem, no nic nie było widać. Żeśmy się rozproszyli, straciliśmy siłę zespołu. No dobra, ale zanim to się stało, to widziałem, jak w tym dymie podeszła do ciebie taka panna, no ci powiem nawet, no ale taka do rzeczy.
Tak. No ja.
I cię poprosiła na parkiet.
No. Poprosiła mnie na parkiet, żebym po sobie posprzątał. Kurwa, niepotrzebnie mieszałem.
Co mieszałeś?
To, co kupiłem z tym, co znalazłem, no.
I co było dalej?
Dobrze było. Pamiętacie tę dziewczynę, co miała tego chłopaka przewieszonego przez ramię?
No.
Tego pijanego.
On nie był pijany. Ona mu dała z bani, bo jej drinka upił.
Cholercia, niezła zawodniczka.
Dokładnie MMA, sztuki walki w klatkach. Taka to była zawodniczka.
No co ty?
No.
Do takiej panny podbijałeś?
No nie podbijałem, to wszystko się poza mną wydarzyło.
No dobra, ale było coś?
Co było?
No co było? A po co tam poszliśmy?
Co było? Ale o co chodzi?
Jakieś macando?
Co?
Jakaś szarpanina przy majtach?
Nie rozumiem.
W ciemnym kącie?
Co?
Jakiś seks?
No może z jej strony, bo ja to nie miałem nic do gadania. No. Ona się mną bawiła 3 godziny jak dzik szyszką, no. Rozumiesz to? 3 godziny bez przerwy, to już udawałem nieżywego. Jeszcze gorzej wywąchała, jak wzięła mnie w obroty, ja mówię, jak to dać jej do zrozumienia, że ja już się dzisiaj wybawiłem do końca życia?
Nie mogłeś jej po prostu powiedzieć.
Gacie miałem w gębie, a nic nie mogę powiedzieć. Myślałem, może odklepię, może to zrozumie, może to... Też nie wiem, czy nie widziała, czy nie uznała, nie wiem. Ty, może ona myślała, że ja ją jeszcze popędzam.
To nie był seks, tylko bezczeszczenie zwłok. Ty, a ty jak? Bo ciebie to widziałem w tym dymie, jak się trzymałeś za buzię i leciałeś do łazienki.
No i trzeba powiedzieć, że ludzie się bardzo ładnie zachowali.
No, no. Jakby się drzwi otwierały w dobrą stronę, to byś doniósł.
No. Stworzyli mi korytarz życia.
Bardzo dobrze. Na szczęście. Ty, a o której do domu wróciłeś? Bo twoja matka nad ranem do mnie dzwoniła. Nie ma Przemcia, porwali Przemcia, zabili Przemcia.
Nie, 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 bo ja już chciałem wyjść z tego klubu, nie? Ale ta wariatka z tatuażami mnie znowu dorwała i dalej na parkiet.
Miałeś tyle siły?
Nie, ale mi coś podsypało, ja to wciągnąłem do nosa i skakałem wyżej niż wszyscy. Na resztę nocy to przespałem w toalecie.
Na kiblu?
Na podłodze.
Na gołej ziemi?
Jak na gołej ziemi, przecież kurtkę miał.
Ukradli mi! Jeszcze jak wracałem, to pod samochód wpadłem.
Coś ty?
Całe szczęście pod zaparkowany.
Matko jedyna. Domino, domino nieszczęścia. Co tak stoisz? Siadaj.
Nie.
Panowie? Chyba mamy lidera. Taki niepozorny wziął wszystkich po zewnętrznej. Co to było z tym ochroniarzem?
Co było? Rozmawiałem sobie z nim, bo słuchajcie, się okazało, że on też kiedyś miał ulę,
No co ty?
ale z nią zerwał. I mówi, kurde, teraz to on by spróbował czegoś nowego. A mówię, ja jestem nowy.
Matko jedyna, ale żeś się podsunął jak balonik pod widły. No i?
No i po tym to mi się film urwał.
Nie no, możesz go obejrzeć do końca na YouTubie. Ktoś nagrał, wrzucił, masz milion wyświetleń.
No co ty?
No, zacząłem, ale nie dałem rady.
Widziałeś to? Zła jakość.
Za dobre jakoś tego się nie da obejrzeć. A ja nie jestem obrzydliwy. Jak byłem w Hiszpanii na wycieczce, przygotowałem sobie tradycyjny przysmak hiszpański, bycze jądra opędzlowałem, tego nie mogę obejrzeć.
Zjadłeś coś takiego?
Tak.
No i co, dobre to jest?
Dobre. Twarde, ale dobre.
Może się za krótko gotowało.
A to się gotuje?
A ja, słuchajcie, obudziłem się w domu, we własnym łóżku. Cały goły, cały goły, tylko miałem taką ludową przepaskę na biodrach. Ale jak tam doszedłem?
To ja ci powiem, żeśmy szli spokojnie, żeś wyrwał do przodu, taki byłeś nagrzany, napalony się rzuciłeś na babę.
Na jaką babę?
Słomianą, co reklamuje chłopskie jadło przy drodze. 3 bele słomy wymłócił, rozumiesz? Do 5 rano kombajn rzęził.
Ty, a ta baba tam jest cały czas?
Wiatr tą babę całą rozwiał po polu, całą słomę.
To akurat dobrze. Lubię, jak kobieta po stosunku znika. Słuchajcie, dosyć tego. Dobra, w takim razie dzisiaj idziemy na piwo.
Tak, tak.
Na piwo. Ja stawiam. Nawet niech będzie to mędzenie.
Ja idę do klubu.
Gdzie? Gdzie? Do pasieki? Do tej z tatuażami?
Matka powiedziała, że mnie nie wpuści do domu bez kurtki.
Czekaj, ja idę z tobą. No co? Zapytam tego ochroniarza. O co mu właściwie chodziło?
To ja też idę. Mam zakontraktowany rewanżyk z tą moją zawodniczką.
Człowieku, co ty robisz? Przecież ona cię zabije.
Trudno. Zginę jak gladiator.
Dzięki, Kielce! Biał na biał! Biał na biał! Biał na biał! Biał na biał!